Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy niedzielę, dwudziestego szóstego września. Zobaczymy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Niedziela, dwudziestego szóstego września dla wszystkich znaków zodiaku. Jaki będzie ten dzień? Niedziela, dwudziestego szóstego września. Najpierw oczywiście zaczynamy od osób spod znaku barana. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, tutaj karta pokazuje, że dziś możecie dobrze zainwestować swoje pieniądze. Jeżeli jesteś kobietą, to śmiało możesz kupić sobie coś droższego. Jest to karta, która może informować, że dziś właśnie będziecie mieli kontakt z osobą, najprawdopodobniej kobietą, która pracuje właśnie w jakimś sektorze bankowym. Jest to też bardzo dobry dzień na to, żeby zakładać jakieś swoje działalności gospodarcze, chociaż nie wiem, czy w niedzielę można aktualnie wykonywać takie czynności. Ogólnie bardzo dobry dzień do wszelkiego rodzaju właśnie inwestycji, jakichś takich większych zakupów. Jeżeli jesteś osobą stanu wolnego, to tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym możesz poznać dobrze sytuowaną kobietę. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, tutaj natomiast karta pokazuje, żebyście dziś nie wydawali więcej niż macie, żebyście zaciskali przysłowiowego pasa, żebyście trzymali się swoich reguł, swoich zasad, żebyście nie wychodzili za to, co zostało już ustalone. Jeżeli chodzi o bliźnięta, tutaj natomiast karta pokazuje jakiegoś mężczyznę z przeszłości, mężczyznę, którego się zna. To może być twój ex, jakiś kolega, przyjaciel. Jeżeli jesteś mężczyzną, to tutaj karta pokazuje, że dziś śmiało możesz zadbać o swój, o swój wygląd fizyczny, możesz z, um, zapisać się na siłownię bądź też na jakieś inne tego typu rzeczy, na przykład rozpocząć dietę. Jeżeli jesteś osobą stanu wolnego, to tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym masz szansę poznać bardzo atrakcyjnego mężczyznę. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, tutaj też bardzo miły, sympatyczny dzień. Główne skrzypce będą grały uczucia, emocje. Jest to bardzo dobry dzień dla osób stanu wolnego. Śmiało możecie wychodzić do ludzi, umawiać się na różnego rodzaju spotkania, zakładać konta na portalach randkowych. Dziś też jak najbardziej możecie się zakochać. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, tutaj karta pokazuje, że na coś przyjdzie Wam dłużej poczekać, coś się przeciągnie. Karta mówi o takim zatrzymaniu, nie będzie dalszej kontynuacji, jeżeli chodzi o jakąś sprawę. Karta może informować, żebyście też na pewne kwestie spojrzeli zupełnie z innej strony. Jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, tutaj karta informuje, żebyście w dniu dzisiejszym uważali na nogi. Jeżeli chodzi o panny, tutaj karta pokazuje, że dziś możecie zostać oszukani. Może ktoś Was przechytrzyć. Karta też ostrzega, żebyście właśnie to Wy w dniu dzisiejszym, że tak powiem, nie chcieli kogoś oszukać, żebyście to Wy właśnie dziś za bardzo nie cwaniakowali. Tak więc też uważajcie na to, co dziś na przykład podpisujecie i kto Was dookoła otacza. Jeżeli chodzi o wagi, tutaj karta pokazuje jakieś ważne dokumenty, informacje. Karta może informować również o tym, że będziecie chcieli się od czegoś odciąć. Jeżeli czegoś szukasz, jeżeli czegoś akurat dziś będzie, coś będziesz załatwiać, to tutaj karta pokazuje, że bardzo ważna będzie jakaś informacja, jakiś dokument, jakiś papierek. Karta też może symbolizować różnego rodzaju zabiegi chirurgiczne. A jeżeli chodzi o skorpiony, tutaj natomiast karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym możecie mieć kontakt z osobą taką wycofaną, nieśmiałą, zakompleksioną, osobą, która się trzyma na uboczu, bądź też to Wy właśnie będziecie się dziś tak czuli, z tego względu, że na przykład ktoś wytknie Wam Wasze wady. Jeżeli chodzi o strzelce, tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym Wasze życie może się zmienić o sto osiemdziesiąt stopni. Tutaj akurat ważną rolę będzie odegrało, będzie odgrywało przeznaczenie. Możecie poznać osoby, które są już Wam z góry pisane, możecie mieć styczność z osobami z poprzednich wcieleń. Jest to bardzo dobry dzień dla osób, które lubią sobie czasem pograć w różnego rodzaju gry hazardowe. A jeżeli chodzi o koziorożce, tutaj karta pokazuje wycofanie, pustkę, taką samotność, chęć, że tak powiem, trzymania się na uboczu. Możecie mieć właśnie kontakt z taką osobą, z kimś starszym, z kimś z dużą wiedzą życiową. Jest to też bardzo dobry dzień właśnie, żeby pomedytować, żeby pobyć samemu ze sobą. Też jest to właśnie dobry dzień, żeby przeprowadzić takie właśnie poważniejsze rozmowy samemu ze sobą, żeby odnaleźć na przykład swój sens życia. Jeżeli chodzi o wodniki, Karta, karta pokazuje jakieś kwestie które są przed Wami ukryte. Czegoś możecie się dowiedzieć, możecie mieć wrażenie właśnie, że coś jest przed Wami skrywane. Karta może symbolizować właśnie, że dowiecie się o jakiejś ukrytej relacji, być może to ktoś Wam właśnie zaproponuje taką relację, bądź też właśnie dziś możecie poznać osobę do takiej relacji. Jeżeli chodzi o ryby, tutaj karta pokazuje jakieś dodatkowe pieniądze, jakieś dodatkowe możliwości, jeżeli chodzi właśnie o zarabianie, bądź też będziecie mieli po, problem z podjęciem decyzji z tego względu, że będziecie mieli teoretycznie dwie identyczne rzeczy, dwie identyczne możliwości. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanej niedzieli i zapraszam na jutro. Pa, pa!